Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w Final Bossach naszego Magusa. Zrobię później arenkę na Ameryce i zrobimy pika. To pokażę wam, jak działa ten addon Arena Helper. Nie zawsze trzeba się z nim zgadzać, ale jak jest, to czemu nie skorzystać? Mamy trzy final bossy naszym deckiem z mega combo, czyli Hydrą, Blizzardem <laughs> i Molten Reflection. Już mamy Mad Bombera, który nas zdradził w poprzedniej grze trochę.
Medivh kontra Valera.
Valiera 11 winów. Valiery na 11 winów my się bardzo boimy. To by było fajne, gdybym miał inne dwójki. Zostawić to na czwartą turę i później to Mad Bomberem rozbijać, ale nie. Musimy szukać tańszych kart. Ech. Pierwszy final boss. Ech. Tyle kart za dwa. Ech. Żadna. Jedyny Mad Bomber doszedł. Ech. Co ciekawe, powiem wam, że na te 11 winów nigdy jeszcze... Nie, przepraszam, raz. Przeciwnik zagrał kartę w pierwszej turze. Raz zrobił to Paladyn, zagrał tego Murloka 2-1, co bufuje Murloka i musiałem skoinować Hero Power. Do tej pory jeszcze nikt więcej nic nie zagrał w pierwszej turze i jak widzicie, się to nie zmieniło. Dobra, Mad Bomber jest ok. Dwa damage'u bliżej jesteśmy do 12 wina. Coiny SI7 to jest coś, czego nie lubimy, ale Rogal z coinem jest groźny z samego tego powodu, że jest Rogalem z coinem. Zagramy to, może go zmusimy do sztyleta i do trade'u. Nie, nie zmusimy go do sztyleta i do trade'u. No to jest też dobra karta, której niestety nie mam w swoim deku. Dwójka by się jakaś przydała. Jest. No nie jest to najlepsza dwójka, ale lepsza taka jak żadna, pozwala nam iść dalej do przodu. Ale Rogal z coinem tempo nam zabrał momentalnie. I teraz sztylet tu, to tu. Pytanie, czy ma jeszcze jakąś dwójkę do dogrania, bo jak nie ma, to my sobie gramy trójkę i ping. I jesteśmy szczęśliwi, ale chyba ma jakąś dwójkę do zagrania niestety. Oj. To taką, co naszą trójkę kontestuje. Niezbyt uprzejmie. Niezbyt uprzejma ta jego trójka. Co bym zagrał za 6 many? Mógłbym zagrać to i to spingować wtedy. Chyba tak będę musiał zrobić. Trzeba po prostu tą trójkę oddać dwójce i tyle.
Oj. Gdzie jest mój Blizzard z top decku? Blizzard z top decku. Jest glyph. Glypha nie chcemy.
Nawiążą uprawnie.
Dobra, tu robimy tak. Nie rozbijam tego, bo jestem pazerny i liczę, że sobie to stopię odbiciem.
Twa magia cienia.
Nie, kurwa, co to jest za rogal? Coiny, Saj-Seveny. Wszystko ma. Wszystko skurkowaniec ma. No jak na to jeszcze mi z roślinką wyskoczy, to klękajcie narody. Dobra, mamy Blizzard, to spróbujmy to ukryć. I dać temu plus 3 do zdrowia. Spróbujmy tak. Rogal na murlokach. Chryste panie, co tu się dzieje? O mój Boże! Nie, to akurat najgorsze nie jest, bo jestem w stanie Blizzardem wyczyścić cały stół, nie? Problem w tym, że nie mam 10 mana, chciałbym jeszcze zagrać to spaczone odbicie tutaj. To jest mój jedyny problem. No ale dobra, jest mniej więcej ok, oprócz tego, że on ma 7 kart, a ja nie mam kart, to mniej więcej jest ok.
Czuję krew.
O. No, chłopak idzie all in. Chłopak idzie all in, to my ten jego all in trochę pokaramy. Lepszego Blizzarda mieć nie będziemy w tej grze na pewno. Na pewno lepszego Blizzarda w tej grze mieć nie będzie, a tym bardziej, że mamy jeszcze w deku jeszcze jeden Blizzard i jeszcze Murloka. Oczywiście w 19 kartach. Co za chciwy deck.
Chcesz kupić faworyt?
Co za chciwy deck. Żadna roślinka, kurwa! Ja pierdolę. Co za bullshit, jeszcze ktoś mi tu dzwoni. Nie dzwonić mi teraz, bo mam nerwa. Mikstura nic nie robi. Vaporize nic nie robi. Stożek zimna niewiele robi. No ale weźmy tą miksturę. W razie czego. Sekretu innego już nie dobiorę, więc możemy sobie dobrać dwie karty.
Zagrać tak. I spingować tu. W razie czego pod miksturę. W przyszłej turze może nam się uda zagrać mikstura, spętanie many, ptasi obserwator. Aha, okej. No zajebiście. Wyczes, chłopie, wyczes. Ubawiłem się po pachy. Ubawiłem się po pachy. Tra-la-la-la. Ubawiłem się po pachy. Jeszcze są szanse, że żyjemy, ale raczej ten coin z SI7, później ten wycisza. Trochę za dużo tego. Kosior. Kosior na droła. Na co ja gram? Roślinki, rok. Nie. No gość miał dobry deck i zasługuje na 12 winów. A my z 11-0 idziemy na 11-1, modląc się o wina w następnej arence.
Zanna zjada.
Nie, no pewnie, też tak można. Też tak można.
Może dać ci
No pewnie. Przecież też tak można. Jest Blizzard numer 2, okej. Blizzard numer 2. Możemy najpierw zagrać sobie kosiora. To. Okej. Zagrać sobie Blizzard numer 2 i zagrać sobie nasze 4-4. Gramy na zasadzie... Nie wiem, że w zasadzie co nas może uratować w tej grze.
Wsłuchaj się w zew Katuna!
Nie wiem, co w zasadzie nas jeszcze może uratować. Kurwa, umieść jeszcze, jak mu umieści stronnika o koszcie 10, to już będę normalnie zszokowany. No tylko Murlok mi został z moich potencjalnych AOE, bo Glifa też już nie mam, więc no jeszcze ten Tempest, którego mogę pingnąć, który może mi dać, nie wiem co, Flame Strike'a.
Tyle możliwości.
Tu tyle mam z pomysłów na koncepcję w tej grze. Tauntów chyba też już nie mam. Hydra teraz jest zdecydowanie za późno. I to tak bardzo, bardzo zdecydowanie, więc
No i mat. Gratuluję.
sorry Winnetou, ale na tego Rogue'a to nie jesteśmy w stanie nic poradzić.
No nic, próbujemy kolejne podejście do 12 wina. Mamy jeszcze dwa final bossy, więc może tym razem. No ale sam start już był niezbyt dobry. Ale co mnie pogrzebało? Coin u Rogala to jest, jak widzicie, moc. Coin do SI7, no po prostu moc. To nawet bardziej bolało niż ten Eater of Secrets tamten.
Rozpocznie się gra.
No powiem, rzekłbym, że rękę dostaliśmy legitną, najdroższą ze wszystkich, jakie można mieć, więc wymieniamy wszystko, bo chcę dostać jakieś dwójki swoje. Mam coina, więc chętnie dwie dwójki bym dostał. Nie są jakieś najlepsze dwójki. No nasz przeciwnik już ma Wyrma, nie, Babbling Booka, okej. Babbling Book. Skoinowanie tego spowoduje trade i ping. Skoinowanie tego spowoduje tak samo, więc oddajmy mu tłum. W razie jak ma Frostbolta, to będzie mu szkoda. I wytraduje tak, i ping, tak, ping. I nic nie zrobi, a my sobie na czysty stół zagramy bagiennego raptora. Taki jest plan. Później mamy kontynuację w kapłankę albo w krzyżowca, glyfa mamy. Coś wymyślimy. Jeżeli on będzie pazerny, to cóż, nawet nie mamy jak go ukarać, tylko pingiem.
Tak sobie myślę.
Bo on może, no, on nie jest pazerny, gra tak jak ustaliliśmy, więc my gramy dalej też tak jak ustaliliśmy. Może mieć nasz przeciwnik Frostbolta, to zagramy sobie po prostu to na pusty stół. Jeżeli zagra coś na przykład 4-1 tonta, to wejdziemy sobie. Kurwa, na bogato, chłopie. Oj, na bogato! Na bogato, jeżeli ty w Potiona zużywasz na jedną kreaturę, to ty tam masz chyba 5 Flame Strike'ów.
Chodź tu i walcz, robaku!
Bądź mądry, co to za sekret. Próbujemy counter spella. Ale lipny wybór. Weźmy tą zamieć. No chyba to nie jest Vaporize, nie. Najgorsze jest to, że to może być po prostu bezczelne lustro. Wtedy moja hydra jest tragiczna.
Wtedy moja hydra jest tragiczna, aczkolwiek wiemy z doświadczenia, że to lustro też jakoś musimy przeżyć. Damy mu 3-2, ale za to zabijamy 5-5. Tragedii nie ma. To jak najszybciej tą hydrę wystawić, bo ona daje mi szansę dwa razy hydra face i to już jest game over. Oj, oj, oj. To boli. To boli. To boli. Bardzo boli. Gramy kontrolnie i do przodu. Z tego mogę też wulkanika dostać. Mam jakieś obszarówki. No chcę jak najszybciej tą hydrę na pusty stół wystawić, żeby polecieć później z blizzardami. O Jezu. O Jezu. No to tutaj to już żartów nie ma. Tutaj to już żartów nie ma, moi kochani. Kiepsko ta gra nam się też układa. Nie wiem dlaczego tak. Doleciałem do 11-0 i nagle jest jakaś masakra. Ale naprawdę mają legitne te jednostki. Ci nasi wrogowie naprawdę mają legitne te karty.
Lubisz igrać z ogniem?
Dobra, to nie jest jakieś tam najstraszniejsze, nie? Możesz jeszcze jednego tego świetlika zagrać. Dziękuję. Mam coś za dwa many, co chciałbym zagrać? Nie. Chociaż mam za 4 many. To zróbmy na razie tak. Legitnie. Zagrajmy legitnie sobie to. O! Fajny finisher. I pasujemy. Nie będziemy 6 przyjmować na hydrę. Nie, nie, nie. Czekamy, aż chłopak by... Najlepiej jakby nie dobrał żadnych remuwali, tylko po prostu
Autograf?
obsrał cały stół czym się da. Okej. To nam pasuje, bo mamy drugiego Blizzarda.
Zarzucimy sobie sekret. Gdyby na przykład doszedł mu jakiś fireball, to chciałbym go dostać za darmo. Bo czemu by nie? Generalnie mamy 8 i 5, 13, jesteśmy i 1 off lethal. Ping w hydrę. Okej. Pasi mi. Jesteśmy 1 off lethal, więc zagramy sobie tak. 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 I tak. I w ten sposób ustawiamy lethal na przyszłą turę. Czyżby nasze marzenia miały się ziścić? Czyżby? Czy nasz przeciwnik coś kurwa wymyśli dziwnego? Uuu. Nasze marzenie się ziści. Moi drodzy, nasze marzenie się ziści, bo bijemy 2. I miksturka nam dała lethala. Bum! Jest 12. win z darmowej arenki, którą dał nam pazerny nasz malec Blizzard. Nie sądząc, że będziemy szczęśliwi. Przegraliśmy z tym rogiem tylko, no niestety nie ma 12-0, jest 12-1. Piękny kluczyk, zobaczymy, jakie mamy wspaniałe nagrody. Wspaniały kluczyk, wspaniałe nagrody i wysyp, zobaczymy. Ostatnio za 11 winów dostaliśmy tragicznie 25 monet. 215 monet. Pakiet kart. Lipa. Te dwie karty tu kompletnie niepotrzebne. Naprawdę. Złoty rar, którego mam. No ale dobra, no. Za darmo to nie będziemy marudzić. Odpyłujemy sobie te dwie karciochy. Coś nowego dostałem w ogóle? Ten się trochę spóźnił na oglądanie, a nie miałem dwóch takich. To już mam, fajnie. Takich dwóch nie miałem, to fajnie. Spada i Ungoro nie miałem żadnego złotego, mam, więc też fajnie, moi drodzy. Więc na koniec możemy sobie jeszcze otworzyć jeden bukiet klasyczny, który dostałem z wczorajszej bójki. I jeden Ungoro, żeby równe 250 było i czekało na swoją chwilę.
I jest legitnie, moi drodzy, jest legitnie. Arenka na 12-1, całkiem przyzwoicie. Zważając na to, jak dobrym graczem arenowym jestem i jak dużo aren grałem w swoim życiu. Najlepszy klucz, jaki ci się udało zdobyć, 12. W sumie wszystkich zwycięstw na arenie 64. Nie wiem, ile grałem aren, w sumie z 5 może, <laughs> a może ze 6. Nie mam zielonego pojęcia. No w każdym razie jest w końcu ten najlepszy kluczyk na Europie przy 64 w sumie winach. Całkiem niezły rezultat moim zdaniem. Wydaje mi się, że dużo osób nie ma tego najświetlistego klucza przy 64 total winach na arenie, ale może się mylę. Dzięki wam serdeczne. Czeka was jeszcze arenka z Ameryki, ale tam już od początku będziemy sobie pikować i grać. Trzymajcie się, hejka i pa pa!